Cześć wszystkim, to Pola z tej strony, Humanista na giełdzie blogspot kropka com. Nie tak dawno zająłem się złotem troszeczkę inny sposób, czyli patrząc na nie bardziej fundamentalnie poprzez pewne zależności, czy na przykład zależności między złotem a dolarem, ponieważ złoto jest wyceniane w dolarze, więc teoretycznie im słabszy dolar, tym bardziej złoto powinno rosnąć, ponieważ no, to jest taka, wydawałoby się, logiczna zależność. Dziś postaram się między innymi to pokazać, również parę innych rzeczy, które mogą być ciekawe przy inwestowaniu w złoto, ale, ale również w inne, w inne aktywa. Wykres, który widzicie przed sobą, składa się oczywiście z trzech części. W części górnej jest to wykres złota w skali, w skali logarytmicznej, to jest złoto w dolarach, czyli, czyli nasz główny obiekt zainteresowania. Środkowa część to jest dolar indeks, czyli indeks siły dolara. On jest skonstruowany poprzez wycenę dolara w różnych innych walutach, w koszyku walut. Tam największą wagę chyba ma, chyba ma euro, są też inne waluty, w każdym razie pokazuje mniej więcej, jak dolar jest silny, jak jest słaby. No i część, część trzecia, czyli, czyli to czerwone pole, to jest współczynnik korelacji. Statystykiem nie jestem, nie miałem z tym za dużo do czynienia, natomiast no tak w prostych żołnierskich słowach, jeśli czerwona, czerwona, akurat tutaj wartość mamy blisko zero. Generalna zasada, zero to jest brak korelacji, im bliżej jednego, tym korelacja jest pozytywna, czyli, czyli one się poruszają w tym samym kierunku, im bliżej minus jednego korelacja negatywna, czyli jak jedno rośnie, to drugie spada i odwrotnie. To, co się nasuwa na pierwszy rzut oka, czyli generalnie długotrwały trend wzrostowy na złocie oraz nazwijmy to trendem spadkowym na dolarze, czyli tutaj dolar się osłabia, złoto się wzmacnia. Oczywiście dolar zupełnie inaczej wygląda, nie jest ten trend tak, tak równy. Tutaj współczynnik korelacji liczyłem dla stu dwudziestu pięciu sesji, czyli on jest tak, sto dwadzieścia pięć sesji to jest pół roku dla takiego okresu, żeby, żeby tutaj uzyskać z jednej strony efekt wygładzenia, z drugiej strony, żeby uniknąć, uniknąć pewnych opóźnień. To, co widać, przynajmniej na, na, na pierwszy rzut oka można to stwierdzić, że ta korelacja w zdecydowanej części przeważa tutaj w sferze blisko minus, minus pół do, do minus jeden. Także generalnie, generalnie rzecz ujmując, można powiedzieć, że ta korelacja jest faktycznie odwrotna. Jeśli złoto rośnie, dolar się osłabia, dolar się wzmacnia, złoto, złoto straci. Z pewnymi odchyleniami. Tutaj, tutaj te wyjazdy w górę pokazują właśnie krótkie rozjazdy w korelacjach, czyli wtedy ta prawidłowość przestaje działać, wtedy po prostu nie możemy opierać się czy, czy, czy zakładać, że faktycznie jeśli złoto, złoto, czy na przykład dolar, tak, bo tutaj można wychodzić od, z punktu widzenia dolara, jeśli dolar się wzmocni, to niekoniecznie złoto mocno osłabnie.
Jeszcze jedna konkluzja, do której można by było dojść, to jest taka, że w chwili, kiedy tak, tak ten rozjazd korelacji, czyli, czyli tutaj mm, przejście korelacji w okolice zera, czyli do braku korelacji, bądź nawet w okolice pięciu dziesiątych do korelacji dodatniej, odbywa się wraz ze wzmacnianiem się dolara. Czyli tym górkom, tym szczytom mniej więcej odpowiadają szczyty na dolar indeksie. No to, to, to tutaj też jakoś tam logicznie wynika, tak? Skoro jest trend spadkowy, zaburzenia tego trendu spadkowego, czyli, czyli tutaj te korekty wzrostowe zaburzają nam również kore-, korelacje, ponieważ cały czas mamy, mamy trend wzrostowy na złocie. Jak to się będzie utrzymywało w przyszłości, ciężko jest powiedzieć. W chwili obecnej widzimy, że również mamy pewien rozjazd korelacji, czyli, czyli owszem, tutaj dolar się umacniał, natomiast złoto, złoto niekoniecznie spadało. Tu widzimy też szczyt, znaczy ruszamy dalej w kierunku trendu na złocie. Tutaj też ruszamy dalej w kierunku trendu spadkowego na, na dolar indeksie, więc można zakładać, że w tym momencie jest to po prostu szczyt, bądź można nie zakładać, no tutaj już wasza interpretacja, że dalej będziemy spadali w tej korelacji w rejony, w rejony ujemne. Można to wykorzystywać przy swoim tradingu na różne sposoby. Ja tutaj mniej więcej tak patrząc wizualnie po indeksie, tak, ponieważ nie prowadziłem żadnych tutaj większych badań na danych, na danych z, z indeksu tutaj siły dolara, jak również ze złota. Prosta zależność, czyli szczyty, szczyty na złocie, jakieś takie lokalne szczyty odpowiadają lokalnym dołkom na, na dolarze. Tu mamy jakiś lokalny szczyt na złocie, to, ma, to odpowiada nam do, dołkowi na dolarze. Tutaj również dołek na dolarze, taki, taki absolutny z jakiegoś tam długiego okresu, odpowiada również lokalnemu szczytowi, szczytowi na sile, na sile złota. Jak to można wykorzystywać? No, no w bardzo prosty sposób. Jeśli na przykład widzimy, że złoto bardzo rośnie w górę i, i oczekujemy załamania, to, to można w ten czas, na ten czas przerzucić kapitał na, na, na gotówkę, tak? Czy, czy, czy jeśli nie zarabiamy i nie, nie dysponujemy gotówką dolarową, można po prostu zainwestować w dolara. I, i odwrotnie również, tak? Czyli uważamy, że, że tutaj jeśli mamy jakiś szczyt na dolarze, spodziewamy się, że, że niedługo będzie załamanie, czy, czy, czy na przykład tutaj szczyt na dolarze, możemy, możemy się po prostu spodziewać wzrostu siły złota, można, można po prostu przenieść kapitał na złoto. Taka, taka tutaj luźna, luźna propozycja wynikająca wprost z tej, z tej mniej więcej zależności trendowej, że ona jest odwrotna.
Kolejna kwestia to jest sposób obserwowania siły dolara. Dolar indeks, owszem, on istnieje, jest notowany, natomiast okazuje się, że wcale nie trzeba aż tak mocno opierać się tylko na dolar indeksie. Można sobie go konstruować w zupełnie inny, prosty sposób. Tutaj mamy na górze, górna część to jest dolar indeks, który, który widzieliśmy w poprzedniej części. Część środkowa to jest wykres dolara i złotówki. Część dolna również, również korelacja. W tym wypadku widzimy, że korelacja zdecydowanie blisko jeden, sporadyczne na przełomie ostatnich ośmiu dziewięciu lat, sporadyczne zejścia, czy to w okolice zera, czyli w okolice braku korelacji, czy nawet poziom, poziom pięć dziesiątych tutaj dosyć rzadko był osiągany. Stąd też można zakładać, że wykres dolara złotego w sposób mniej więcej adekwatny, tak, żebyśmy też nie powiedzieli, że bardzo adekwatny, ale mniej więcej adekwatny, może nam służyć do oceny siły, siły dolara. Jeśli, jeśli widzimy, że dolar tutaj znacząco się umacnia do złotówki, prawdopodobnie po prostu jest to też ogólnoświatowa tendencja. Warto pamiętać, że to się może kiedyś rozjechać, także taka korelacja nie zawsze musi występować. Widzimy, że w przeszłości zupełnie inaczej to wyglądało, stąd też to ryzyko, ryzyko zawsze istnieje. Przechodząc do trzeciego ekranu, to jest kombinacja dwóch wykresów. Jak widzicie, złoto w, złoto w dolarach jest w czerwone, złoto w złotówkach niebieskie. Zastanawiałem się, czy po pierwsze, czy, czy, czy stopy zwrotu z konkretnych form inwestowania w złoto, tak? Czy lepiej jest inwestować w złoto w złotówkach, czy inaczej, lepiej jest w złoto w dolarach. Okazuje się, że z ostatnich prawie czternastu lat w zasadzie nie ma wielkiej różnicy. Te stopy zwrotu są bardzo podobne, natomiast te rozjazdy, te rozjazdy owszem się zdarzają i czasami można zauważyć, że, że one są znaczne. Pytanie, starałem się też rozstrzygnąć, z czego to wynika. No i wszelkie możliwe przekształcenia, które, które tutaj dokonywałem, wynikały, dawały, dawały mniej więcej coś takiego, co tu możemy zobaczyć. Czyli to jest wykres dolara do złotówki. Prosty sposób. Jeśli oczekujemy, że dolar będzie się umacniał, inwestujemy w złoto w, w złoto w złotówkach. Wtedy po prostu dzięki temu, że również wykres dolar do złotówki rośnie, nasza wycena w złotych, tutaj jest to niebieskie złoto, w złotówkach znacząco, znacząco przyspieszy. Z drugiej strony, jeśli uważamy, że, że to już jest, może być szczyt, tak, czy, czy na przykład tutaj można, znaczy no szczytów, szczytów nie do końca można prognozować, natomiast jeśli oczekujemy, że szczyt już mamy za sobą, można by się było przenieść na złoto, złoto w dolarze. Widzimy, że tutaj przez pewien okres ono się sprawowało zdecydowanie lepiej niż złoto w złotówkach, aż do czasu kolejnego umocnienia dolara. Wtedy również można się było przenieść na złoto, Złoto w złotówkach. Także jeśli chodzi o inwestowanie złoto w złotówkach czy w dolarach, czy zalecam? Może nie, może nie tyle zalecam, co po prostu proponuję rozważenie podejścia dynamicznego, tak? Czyli nie, na, nie ma jasnej, jasnej tutaj decyzji, czy jest lepsze to, czy tamto. No, to wszystko zależy od siły, siły złotówki, siły dolara. Jeśli oczekujemy, że dolar będzie się osłabiał, co jak widzieliśmy, tutaj można porównać sobie tą koniunkturę, tak, że, że tu mieliśmy hossę na akcjach, w miarę jak jest koniunktura dobra, dolar się osłabia, tak, czyli w tym wypadku lepiej opłaca się inwestować w złoto w dolarze. Jeśli sytuacja się zmienia, można się przesiąść na złoto w złotówkach. Widzimy, że te rajdy są, są bardzo dynamiczne. Kolejna sprawa, na którą się zastanawiałem, pokażę ją tutaj, to jest pewna cykliczność. Czy można zakładać, że na przykład poprzez relację złota-dolara jakość rynku akcji, tak? Czyli że złoto to jest safe haven, to jak kapitał ucieka z rynku akcji, ucieka w złoto, z drugiej strony w pewnym momencie złoto przestaje, przestaje rosnąć, rośnie dolar. Pytanie, czy jakoś to można wykorzystać. Powiem szczerze, że patrzyłem na wykresy i czasami się to zgadzało, czasami się nie zgadzało. Generalnie ciężko byłoby wychwycić pewną prawidłowość, natomiast ta prawidłowość faktycznie gdzieś tam istnieje, nawet została zauważona. W tym wypadku podeprę się, to jest, to jest jakiś wykres z bloga Wojciecha Białka na temat pewnego cyklu koniunkturalnego, cyklu inwestycyjnego, czyli gdzie, gdzie mniej więcej pojawiają się szczyty, gdzie się pojawiają szczyty koniunktury, w jakiej tutaj fazie cyklu gospodarczego. To kiedy gdzieś, gdzieś czytałem, że to się nazywa cyklem Kitchina. No tutaj dla mnie jest to dopiero świeżo odkryta zależność, więc tak tylko tyle, że się, że się o tym, o tym się oprę. I widzimy, że najpierw, najpierw akcje, kiedy akcje przestają rosnąć, jeszcze rosną surowce. Kiedy surowce już są blisko szczytu, przesiadamy się na gotówkę, później, później obligacje. Czy w jakiś sposób można to dostrzec na wykresie? W tym wypadku początkowo planowałem zrobić inny wykres, czyli, czyli tutaj na górze widzimy S and P pięćset, środkowy, środkowy miałem złoto, zmieniłem go na ogólny indeks cen surowców. Dzięki temu mamy taką szerszą reprezentację, nie tylko złoto, które monotonnie rośnie od, od dekady i tam praktycznie niewiele się dzieje, niewiele się zmienia. I tutaj mamy dolara, czyli siłę dolara. Jakaś taka luźna, luźna analiza szczytów, dołków, właśnie z pominięciem może obligacji, ponieważ tutaj obligacje już by, by mi się nie zmieściły, poza tym w obligacje jeszcze nie inwestowałem tak na, na cele spekulacyjne, więc też nie, nie będę się na ten temat wypowiadał. Widzimy pewien szczyt, szczyt na akcjach. Gdybyśmy się w momencie szczytu na akcjach przesiedli, tak, oczywiście nie wiemy, że to był szczyt, ale post factum możemy sobie pogdybać. Gdybyśmy się w tym momencie przesiedli na surowce, Widzimy, że szczyt surowcowy jeszcze jest przed nami, czyli jeszcze przez chwilę można się przejechać, przejechać na surowcach. Kiedy już surowce nie są grane, owszem, jeszcze, jeszcze można się w gotówce przewieźć, tak? To gdyby, gdybyśmy zarabiali w gotówce w dolarach, nasze dolary byśmy trzymali w gotówce, jeśli nie, nie zarabiamy w dolarze, można te dolary po prostu zainwestować, one też powinny się jeszcze umacniać. Tu jest jakaś taka krótka luka wynikająca prawdopodobnie z tego, że gdybyśmy dorzucili obligacje, jeszcze by można było zagrać szczyt na obligacjach i tu znowuż mamy powrót do akcji. Akcje rosną, więc jak najbardziej trzymamy akcje. Tu osiągamy szczyt na akcjach. Co się dzieje z kapitałem? Widzimy, że kapitał przepływa na rynek surowców. Te surowce jeszcze, jeszcze dosyć dynamicznie rosną, pojawia się szczyt na rynku surowców i, i co się okazuje? Okazuje się, że szczyt na rynku surowców jest najlepszym momentem, żeby się przesiąść znowu na gotówkę dolarową, która dosyć znacznie, dosyć znacznie powinna nam tutaj się umocnić. Co się dzieje, kiedy osiągamy szczyt? To widzimy już bez, bez żadnego opóźnienia na obligacje. Szczyt na dolarze jest najlepszą okazją do tego, żeby znów przesiąść się na, na akcje. Ciekawe, ciekawe tutaj, tutaj jakieś te szczyty się też nie potwierdziły, tak? Czyli, czyli mniej więcej, że powiedzmy ten szczyt jest akurat równo ze szczytem na surowcach, tutaj na dolarze w ogóle nie widać żadnej hossy póki co, tylko taki mały wzrost. Więc analizując bardzo krótko, bardzo wybiórczo i, i nie ukrywajmy pobieżnie te cykle, można dostrzec pewną prawidłowość, więc faktycznie jeśli chodzi o mnie, ja zamierzam się troszeczkę tematem zainteresować, łącznie z tym, żeby jakoś tam postarać się odnaleźć fazę cyklu, w której obecnie jesteśmy, zobaczyć, gdzie, gdzie można by teraz ulokować kapitał, czy, czy faktycznie te prawidłowości występują. Wydaje się, że występują, jak one są silne, no to już pozostaje do, do analizy każdego z nas. Także taka pobieżna tutaj przegląd, przegląd przez te surowce, przez złoto, ponieważ no, złoto jest ostatnio, w ciągu ostatniej dekady najfajniejszym surowcem, co zresztą widać, no tutaj nie da się ukryć, że, że te wzrosty są dosyć mocne. Ja na razie zamierzam się trzymać złota, właśnie winwestować w to złoto, znajdę wykres, raz w złotówce, raz w dolarze, tak? Jak można to robić? Można oczywiście szukać dwóch instrumentów i, i, i raz przerzucać kapitał ze złota w złotówkach, raz na złoto w dolarze. Ja robię to troszeczkę inaczej, czyli cały czas trzymam pieniądze, czy powiedzmy cały czas jestem zainwestowany, zaangażowany w złoto w złotówce, natomiast tylko sporadycznie zajmuję krótkie pozycje na, na dolarze, jeśli oczekuję, że, że dolar będzie się osłabiał, tak? Czyli jesteśmy na złocie w złotówkach, jest szczyt na, na, złot-, na sile dolara, zabezpieczamy krótką pozycją na, na właśnie dolar złoty i wtedy dzięki temu tu zarabiamy, jak również zarabiamy dalej na, na wzroście złota, czyli inwestujemy de facto w złoto w dolarze. Sposobów jest wiele, no tutaj każdy co tam komu wygodnie zrobić, niech robi, natomiast warto właśnie, myślę, patrzeć na pewne zależności, na pewne między innymi korelacje, jak to się może układać, ponieważ nie ukrywam, że w ostatnim czasie odkryłem sporo takich ciekawych rzeczy. Mam nadzieję, że one w jakiś sposób usprawnią podejmowane przede mnie decyzje, no i w efekcie przełożą się na lepsze zyski. Pozdrawiam, trzymajcie się.